A co tu robi chyba
Chodź, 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 chodź.
Dziś lot z Połczyna Zdroju.
Sebastian, co to jest tu?
Chodź! Chodź!
1000 przyleciało jak w
Chodź! Chodź!
Nie.
Chodź!
Szybko piąteczka, łap, łap.
Chodź!
Zobacz, co zrobi teraz.
Chodź!
Patrz.
Chodź!
Kameruj go.
Chodź!
Patrz, patrz, zobacz.
Chodź!
Dzisiaj u kolegi na locie z Połczyna Zdroju.
Chodź! Chodź!
No, gołębie nas tu zaskoczyły.
Zobacz. I co tu teraz jest? Sebastian, co tu jest, gadaj?
No, patrzymy, filmujemy lot.
Sebek, weź filmuj, filmuj, gadaj, gadaj. Trudno. Zaraz przyniosę kaczkę.
Chodź!
Oj, zobacz.
Dziękuję. Zdjęcie.
Kogo to są tu?
120.
A to jest to 120. O.
Ale jeszcze są tu jakieś.
Są, <clears throat> ale teraz nie.
Tu są jakieś jeszcze nasze.
Mhm.
Nie ma dupy.
Chodź!
Jo, to są tego. Jo, jo. Do Jana. Wyszła, no ale 120.
Ale wasze tu jakieś są. Moment, moment, chwila, chwilę.
I ty, tu są jeszcze jakieś.
Chodź, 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 chodź!
No, ale długo schodzą, nie?
Ale zobacz, gdzie są, zobacz tym kijem?
Mhm.
Piździe na dachu i włazi. Czy to widział takie coś? No. Trzeba nagrywać cicho.
Chodź, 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 chodź!
No, co?
O, Rysiu daje sygnał.
Bo.
Chodź! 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 Chodź!
Dobra.
No dawaj, dawaj!
A, bo zaraz następne.
Lot z Połczyna Zdroju, drugi lot. Pierwszy był dla nas tragiczny tutaj w oddziale. Na drugi dzień dopiero były zygary otwierane, się okazało, że 50% gołębi tylko wróciło. No dziś były dosyć szybko gołębie wypuszczone. O 6:30, Roman, tak?
Jo.
O 6:30. Która jest godzina?
No chodź!
Zobacz, która godzina jest?
Co?
Zobacz, która godzina jest.
8:03.
8:03.
Ale byli wcześniej, nie było.
Tak, tak. No już tu nagrywam prawie 3 minuty, a jeszcze latają.
Chodź!
Roman Sękowski po pierwszym locie był drugi w oddziale. Zobaczymy jak dzisiaj. Ale myślę, że będzie dobrze. Wiatr zrobił swoje, co?
15.
Ile?
11. Chodź!
Oddział Czersk 0299.
I kolejne gołębie tutaj lądują. Roman, ile w zegarze jest?
13.
13 w zegarze.
Który nagrywa, to ja nie wiem. Ja coś powiem Sebastianowi. Jak ten bomby mu powiem.
Chodź!
We wtorek pójdę jak muchy na wspólnocie.
O, tam z tamtego kierunku jakiś gołąb.
Następny strzał. O, jest następny, schodzi. Dobra, tu jest Sebastian. Dostanie swoje, bo nie chcę dużego tam stołu nosić. Tu jest dla tygrysa. No ładnie, ładnie, ładnie.
No słabo lądują, bo dosyć silny wiatr. Miały wogon dzisiaj.
O ja pierniczę. Chodź, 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 chodź.
Żeśmy się tu nie spodziewali, że tak szybko gołębie przyjdą. No wczoraj to tutaj w sąsiednich oddziałach to tragedie.
No chodź, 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 chodź.
Straty na poziomie od 50 do 80%. Dużo oddziałów w ogóle nie otworzyło zegarów wczoraj.
No chodź.
No i każdy szuka przyczyny już. Podobno ten samolot amerykański zwiadowczy tutaj AWACS z radarami lata po polskim niebie i to niby ma być przyczyną, że tu są zakłócenia jakieś. No ale nie wiadomo. I kolejne gołębie tutaj zlądowały po czasie. Widzimy tutaj wkoło lasy u kolegi są. Roman, wołaj, pokaż jak naganiasz.
Nagoń.
Kolega ma specjalny taki kij z czerwoną wstążką i tutaj nagania. O, jak go słuchają.
To może nie być nasza. Kogo to jest córka? To nie jest córka żadna.
Nie jest wasz?
To nie jest. To jest przybłęda z tej grupy dużej.
No, tutaj gołębie przychodzą, widać oddziały popuszczały.
Grupa ciągnie. Przychodzi. Następna grupa u góry mała.
No idą, idą, idą.
Na Gdańsk, na Gdańsk.
I oddział nowe. No dziś jest bardzo dużo gołębi w powietrzu. I chyba są kolejne gołębie. No tu trochę jaszcząb wcześniej, tutaj chyba, nie, tu z kolegą Janem mówiłem, że jaszcząb tutaj przylatywał i kto wie, czy ich nie wypłoszył.
No, tak, tak. No. Poszły tak samo te tam 4, 5.
No te dwa są na pewno, nie?
Te dwa na pewno. Dwa.
Roman, naganiaj!
Chodź. Żeby mieli dobrą pamięć, że zawsze coś jest. Ojej, jaszcząb.
Jaszcząb?
Nie, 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 gołąb, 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 następny, to się zęknie. Myślisz mi, że jaszcząb. Nie, gołąb dolatywa następny, wiesz? Sebastian, z góry strzelał i ty przegrał.
Aha. I gołębie tutaj są tak wystraszone przez jastrzębie, że nawet jak jakieś pikuje, to te drugie się boją.
Chodź, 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 chodź.
To jest niestety urok gołębnika, który jest praktycznie w środku lasu.
No chodź, chodź. Dawaj. No chodź.
Chodź. Chodź.
No chodź.
Weź bata.
Chodź, Robert.
Jest profesora, o, piękny. Dobra, się na dole, dobra. Profesorem jest. Dobra, tak, następny, a, profesorem.
Chodź.
Patrz,
Tak się nagania gołębie do gołębnika. <laughs>
to jest dobre na czas, jest dobre na czas. Chodzi o czas, nie jak tam czołówka, dobra.
Dawaj, dawaj.
Tak podobno gołębie dorosłe też tutaj są
Profesorem go. Profesorem go, już.
zmuszane do wejścia.
No, dobra. Patrz. I cyk. Profesorem. Jest.
Ile gołębi, Roman, jest odbite? Zobacz.
20.
20. A ile dałeś? 36. No to nie jest źle. Jeszcze na koniec takie ujęcie w gołębniku. Gołębie są po locie. Ile w tej chwili jest, Roman?
23.
23 z lotów wróciło. No kilka też nie uczestniczyło w locie, nie? Ile?
4.
W związku z tym, że późno wróciły. Roman, tam koszulkę odwróć, pokaż koszulkę, jaką masz. Hodowca gołębi z tyłu. No,
Tak powinno być.
także czekamy tutaj na następne gołębie. Mam nadzieję, że się nie powtórzy to, co tydzień temu, nie? I też nie będzie dużych strat.
No już nie, bo już teraz takich strat nie ma.
No bo tydzień temu to Bardzo mało było o tej porze gołębi, nie?
No.
Ile było?
Z 12.
12, nie? Z 70, tak? Wysłanych miałeś, nie?
Mhm.
No, była katastrofa.
70.
No wczoraj też w oddziale była katastrofa. No dziś, patrząc na ten przylot, jest lepiej, ale no na razie jest teraz duża przerwa, nie? Chyba ile?
No bardzo dużo.
20 minut nic nie wróciło chyba, nie?
Oj, więcej chyba.
Czy pół godziny, nie?
Nawet do godziny, ja myślę.
Także zobaczymy, czy w ogóle uda się ten sezon dokończyć na młode, bo na razie to jest ciężko. Także dobry lot.